W dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o filmie z roku 2009, którego akurat szczerze nie znałem nawet, nigdy go nie widziałem, także nie była to powtórka po latach tym razem. Film pod tytułem Czyli na polski można to sobie przetłumaczyć jako egzamin, ale bardziej tutaj pasuje, tak jak to też zostało w polskiej wersji no, zawarte, nazwijmy test po prostu, ponieważ rzeczywiście będziemy mieli tutaj ósemkę bohaterów, która ma 80 minut na przejście, rozstrzygnięcie pewnego testu.
Exam.
Tak naprawdę będą poniekąd musieli połączyć siły, żeby to rozszyfrować, chociaż nie do końca wiedzą od samego początku, że mogą w ogóle współpracować, ale no warto wybrać rzeczywiście te opcje. No i tutaj akurat będziemy mieli, jeżeli chodzi o gatunek, bardziej thrillerowy format, także też nie jest to jakiś taki pełnoprawny horror na pewno. Troszeczkę, słuchajcie, klimaty Circle, który wam jakiś czas temu omawiałem, czy też właśnie koncept filmu, gdzie mamy taką trochę psychologiczną gierkę po prostu pomiędzy bohaterami. W tym wypadku też jeszcze dochodzi zleceniodawca, ponieważ koncept jest taki, że 8 osób, które tutaj właśnie występuje, no chce zdobyć stanowisko w pewnej dużej, wpływowej korporacji. Tylko ono jest trochę takie tajemnicze, tak naprawdę jest to mocno owiane właśnie zagadką, o co dokładnie tam chodzi, ale na pewno jest to bardzo ważne stanowisko i też, no, ponadprzeciętnie, tak bardzo delikatnie mówiąc, płatne. I właśnie ósemka już najlepszych z najlepszych będzie się ze sobą mierzyła. Także koncept jest intrygujący o tyle, że oni dostają jedno zadanie. Tak naprawdę każdy ma swoją kartkę. Każdy z tych tutaj odbywających ten test, ten egzamin. No i tam jest podpisane kandydat 1, kandydat 2 i tak do 8. No i tak naprawdę mają znaleźć, czy w zasadzie odpowiedzieć na jedno pytanie. A znaleźć to sami te pytanie, jak się okazuje, w ogóle muszą. Także są zamknięci w pomieszczeniu, stoi tam ochroniarz z pistoletem, czy już tak na poważnie, ale generalnie zostaje zamknięta salka na 80 minut. Egzaminator tylko mówi właśnie, że są konkretne zasady, na przykład nie można niszczyć tych kartek i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie czas start i po prostu lecimy. I prawdopodobnie ta jedyna osoba, która to rozszyfruje, bo tak od razu od początku tego filmu gdzieś nam to świta, że to prawdopodobnie tylko jedna osoba się dostanie właśnie na te konkretne stanowisko, więc kto to będzie? No to właśnie, trzeba cały film obejrzeć, natomiast my sobie pogadamy dzisiaj, słuchajcie, ze spoilerami z racji, że no jest to film już 14-letni, więc ja tutaj nie będę unikał. Jak znacie już ten film, oglądaliście kiedyś, możecie napisać w komentarzach, jak wam się podobał. Jak nie znacie, to w sumie jest on całkiem, całkiem warty uwagi. Przynajmniej sam koncept jest naprawdę pomysłowy. Ma tam jakieś swoje problemy, o których zaraz porozmawiamy, ale możecie obejrzeć przed recenzją, jeżeli was interesują tego typu właśnie konwencje. A jeżeli tak czy siak chcecie posłuchać spoilerów, no to intro i zapraszam.
Generalnie scenarzystą i reżyserem jest jedna i ta sama osoba, no i w zasadzie jest to gość, którego był to debiut pełnometrażowy. Także ja zawsze ciutkę łagodniej gdzieś na te debiuty patrzę, no bo wiadomo, jest to pierwsza praca nad już takim właśnie dużym, pełnym projektem. Wcześniej tak naprawdę tylko shorta jeszcze robił. No generalnie nie jest to jakiś płodny twórca, aczkolwiek dał nam test właśnie, więc pogadajmy sobie o tym teście. No i słuchajcie, tutaj tak naprawdę zaczyna się głównie walka z czasem, walka z presją, pod takim napięciem, że jak się czas skończy, no to może być problem o tyle duży, że nie zdobędziesz stanowiska, nawet nie dlatego, że tam nie potrafisz na coś odpowiedzieć, czy że nie masz jakichś kompetencji, tak? Tylko kwestia tego, że ten licznik dobije do zera i po prostu papa, nawet jakby kilka osób zostało, ale tutaj akurat trochę inny wariant nastąpi. Natomiast no ci ludzie posłuchali tych zasad i myśleli w zasadzie, że nie mogą ze sobą rozmawiać, więc tak każdy zagląda na tę kartkę, po prostu obracają, na jednej, na drugiej stronie nic nie ma. No i tak naprawdę co zrobić, co w ogóle począć, jak zacząć, jakby nie wiadomo jak się odnaleźć w tego typu sytuacji. Ale tak sobie zaraz tutaj z flashbacków uświadamia jeden z bohaterów, że ej, my nie możemy rozmawiać z zleceniodawcą, w sensie, że on tam z kamer obserwuje, więc nie można tam krzyczeć, że ej, co się dzieje. Ani nie mogą rozmawiać z tym ochroniarzem, co stoi, ale mogą rozmawiać między sobą. Oczywiście nie muszą, każdy mógłby tutaj jakoś indywidualnie działać, ale mając tylko 80 minut i musiawszy, że tak powiem, nie wiem, czy jest takie słowo w ogóle, znaleźć pytanie, żeby w ogóle dopiero móc odpowiedź na nie napisać, będzie ciężko w pojedynkę, tym bardziej, że nie wiadomo, o co chodzi. No oni próbują tutaj na przykład ze światłem się trochę pobawić, tam pozbijali żarówki wtedy, żeby się awaryjne światła włączyły, żeby na przykład spróbować to na ultrafiolecie odczytać, czy na podczerwieni nawet później. Też się okazuje, że na przykład głosem można sterować światło, mówi się lights on, lights off, się włącza, wyłącza. Koncept lights outa taki właśnie. No ale generalnie nie za bardzo im to pytanie tutaj udaje się znaleźć. Też jest to o tyle specyficzne, słuchajcie, połączenie bohaterów, że każdy jest innej narodowości, a przynajmniej innego koloru skóry, że każdy jest po prostu z trochę innego gdzieś tam rejonu. No i to wygląda trochę jak taka ustawka, że specjalnie dobrali ludzi, że każdy jest totalnie właśnie jakby z innego miejsca, bo być może tak naprawdę oni mają jakąś siłę w grupie udowodnić, chociaż no w teorii cały czas wydaje nam się, że stanowisko do tej pracy jest jedno, więc to jest naprawdę, <laughs> słuchajcie, taka zagadka, która pomysłowo i konwencją na pewno stoi tutaj, jeżeli chodzi o to, że jest to ogromnym plusem. I tak szczerze to myślałem, że to będzie trochę ciekawsze, ponieważ zawsze gdzieś tam są te zażarcia, wiecie, między bohaterami, zawsze są te konflikty, tylko że tutaj w 80 minut Ludziom tak puszczają nerwy, że na przykład gościu jest w stanie kogoś torturować, drugi jest w stanie komuś walnąć, a trzeci to podejść do tego ochroniarza i wziąć od niego pistolet i tam machać, po prostu celować w ludzi, tak? Tutaj też w sumie nie było w zasadach nic mówione, że tego pistoletu wziąć nie można, więc ja tak cały film czekałem właśnie, aż to się wydarzy, aż ktoś ten pistolet rzeczywiście weźmie i spróbuje go użyć, ale to się dzieje dopiero pod koniec. Natomiast ja tak sobie właśnie myślałem, że ej, no mamy tutaj takie, a nie inne zasady, to co z tym ochroniarzem? Nie można do niego mówić i jak ktoś się zawali i zostanie zdyskwalifikowany, to zostanie przez niego wyrzucony i tak się dzieje, okej. Ale właśnie, co jakby wziąć pistolet od niego? No w zasadzie ten ochroniarz nie reaguje, nawet tutaj <laughs> bohater robi sobie z niego pacynkę i tak sobie chodzi. Więc pomysły, słuchajcie, ciekawe, ale ten film jak niby utrzymuje równe tempo, mogę powiedzieć, tak mniej więcej, to jednak to nie daje jakiejś satysfakcji ostatecznie, ani też nie było tego pełnego zaangażowania tutaj w moim odczuciu, w moim przekonaniu. Raczej to szło tak, że miałem cały czas ten sam poziom zainteresowania i to był średni poziom właśnie. Ja myślałem, że to po prostu gdzieś będzie się potęgować, że będzie eskalować im bliżej finału i że to będzie później jakiś ewentualnie zwrot akcji czy coś. Jest tam jakiś zwrot akcji, ale znowu wydaje mi się, że akurat zakończenie nie jest mocną stroną tego filmu też, a jednak jak oglądasz półtorej godziny i masz niby taki duży wątek, tak, na jakąś większą skalę, szczególnie jak się dowiadujemy, że tutaj też chodzi o to, że świat jest skażony, że jest jakiś wirus, jakaś pandemia i tak naprawdę ta firma to odpowiada, wydaje mi się, że ma tutaj po prostu dużą kontrolę i odpowiada za produkcję między innymi lekarstwa, które ludzie muszą brać, ci zarażeni, tak naprawdę dosyć często muszą brać pigułę, żeby po prostu nie odlecieć. No to wydaje się to bardzo dużej wagi, a sam finał, pomijając te wszystkie konflikty, co się tworzą wewnątrz, które wydaje mi się, że są trochę naciągane, bo tak w 80 minut ja wiem, że to jest walka o stanowisko, wiecie, w jakimś super korpo dobrze płatne, ale czy od razu by się ludzie tak dopuszczali i do tortur, <laughs> i do mierzenia bronią w drugiego człowieka? Znaczy jasne, są różne charaktery tutaj, na przykład jest typ, który jest typowym narcyzem, więc on rzeczywiście kosztem innych będzie chciał coś osiągnąć, ale żeby tak od razu mierzyć z broni i tak dalej, no też jednak właśnie z racji, że waga sytuacji jest duża, to rzeczywiście plus ta presja, plus ten czas, plus to, że są w zamknięciu, ludzie mogą totalnie, mogą im puścić hamulce i mogą się zacząć w sposób naprawdę taki trochę wręcz zezwierzęcony zachowywać, że te instynkty po prostu górują wtedy nad nimi. Ale wydaje mi się, że jak na grupę 8 osób, to dużo z nich, czy wiele tych osób zachowywało się trochę jakby co najmniej tam byli, słuchajcie, zamknięci, nie wiem, kilka dni bez jedzenia, już totalnie byli tak sfrustrowani i tak wkurzeni. Miałem wrażenie, że nawet ci, co w teorii tam są grzeczniejsi w tym wszystkim, to nie bardzo reagują też na to, co się dzieje. Niby są tam jakieś wzmianki, ej, co ty robisz i tak dalej, ale w sumie to dalej będę patrzył, czy patrzyła, jak tam torturujesz kogoś, no nie? I to takie trochę wydaje mi się naciągane, ale oczywiście to jest tylko film, więc to też jest konwencja, w której my się mamy jakoś bawić, także Nie można mówić tutaj, że to jest jakoś źle zrobione. Jest oczywiście trochę podrasowane, ale z drugiej strony, jak my wchodzimy w takie aspekty psychologiczne, tak, jak ludzie będą reagować, co będą robić, czy oni rzeczywiście będą indywidualnie działać, czy w grupie, co się między nimi wydarzy, w jaki sposób będą tego pytania szukać, czym jest to pytanie w ogóle, czy ono istnieje, tak, bo tutaj też właśnie takie pytanie pada, czy jest pytanie w ogóle. No, to mogą, <laughs> słuchajcie, te hamulce puścić trochę może i za bardzo, jak tak mielibyśmy uwierzyć, że to jest takie przyziemne i rzeczywiste, bo to nie jest jakiś sci-fi, to nie jest jakieś, nie wiem, fantasy, to jest taka konwencja właśnie thrillerowa, więc jednak trochę przyziemna. I mam tutaj mały zgrzyt, że czasami ta eskalacja, słuchajcie, tego konfliktu, tego nawalania, tam grożenia sobie bronią i wręcz zdolności do zabicia kogoś tylko po to, żeby posadę zdobyć, to trochę chyba idzie za daleko. Ale właśnie myślałem, że ten finał zrobi jakieś takie wow, że może wyrekompensuje. Tak naprawdę to wszystko jest bardzo tajemnicze oczywiście, tam do tej końcówki, tych ostatnich powiedzmy 5 minut czy 10. I jak już <laughs> dowiadujemy się, jakie jest to pytanie i o co chodzi, to odczułem wrażenie, że mimo że ma to dużą wagę, to jej absolutnie nie czuć w tym finale. I czy to daje tę satysfakcję? No właśnie, no nie, no bo jak czekamy półtorej godziny na pytanie, a okazuje się, że pytanie brzmi, znaczy odpowiedź na pytanie brzmi nie, po prostu, bo pytania nie ma w zasadzie. Dopiero pod koniec bohaterka tam odkrywa, bo spojrzała przez okulary jakiegoś typa i przez szkło jednocześnie. Było gdzieś tam drobnym druczkiem w tej kartce jakoś wyryte, czego niczym tam wcześniej nie mogli odczytać. Tam było po prostu question one, pytanie pierwsze i go nie było, więc jakby odpowiedź brzmi nie, no bo nie ma pytania, tak? I koniec, kropka. <laughs> No więc to takie, no to serio, na to półtorej godziny czekałem. Tak naprawdę rzeczywiście okazuje się, że jest to jedno miejsce etatowe, że nie była to żadna ustawka, że nie wiem, ktoś chciał tak dla jaj, dla żartu, wiecie, zrobić komuś escape room i po prostu testując zachowania bohaterów, tak jak trochę w Circle, nie wiem, czy się nimi pobawić, czy oczyścić populację, że po prostu jeden po drugim ginie, na przykład ci, co odpadają, czy są zdyskwalifikowani, czy że sami się wybiją. Tutaj nie, bo ja też to zakładałem, taką opcję, że tak naprawdę ktoś ich wkręcił, że oni biorą udział, wiecie, w rekrutacji na dane stanowisko. Pomyślałem w pewnym momencie, że ktoś może po prostu przytrolował i zamknął ich, wiecie, w takiej gierce a la piła, że życie albo <laughs> śmierć, czyli większość by umarła, a tam jeden może wyjdzie, no nie? Ale nie, nie jest tak. Rzeczywiście oni testowali tylko i wyłącznie tutaj cechy charakteru, można powiedzieć, ponieważ ta babeczka, która akurat tutaj wygrywa tę gierkę, ona tak stała na uboczu, niewiele zrobiła, ale okazała się empatyczna, czyli odpowiednia na stanowisko no, asystentki w zasadzie wielkiego, słuchajcie, finansera, nie wiem jak to nazwać, gościa, który finansuje poniekąd w dużym stopniu w zasadzie tę korporację, tę firmę, która tam tworzy te lekarstwo. I się okazało, bo oni też to podejrzewali, że może ktoś z tej ósemki jest po prostu pracownikiem, tak? Że tutaj mają wtykę w środku w tej grze całej, w tym teście, w tym egzaminie.
I rzeczywiście sam ten fundator, właściwie tak mogę chyba tego słowa użyć, właśnie był tam z nimi, tylko że to był Francuz, więc jakby wszyscy gadali sobie po angielsku, a on za bardzo nie kumał i też nie mógł się z nimi porozumiewać. Coś tam po francusku tylko parę razy brzdęknął. Więc okazało się, że rzeczywiście ta wtyka była i to sam gościu właśnie, który <laughs> szuka sobie asystenta bądź asystentki. Więc ta babeczka, która na końcu wygrywa, to ona przez te jego okulary spojrzała tam i też szkło na kartkę i znalazła i brak pytania w zasadzie i odpowiedź na te brak pytania. No i tak naprawdę to na tego Francuza asystentkę tutaj ona, że tak powiem, tę rekrutację odbywała. Oni wszyscy, tak? Tylko oni nie mieli pojęcia, że to jest ten gościu i że w ogóle, że to on jest tą szychą, bo on też w połowie mniej więcej gry odpada, więc jakby raczej go skreślaliśmy. Pewnie wtyka by została trochę dłużej, takie można było mieć przypuszczenia, to się okazuje, że jednak nie, gościu wyleciał wcześniej. No i okazała się babeczka właśnie dobra, sympatyczna i że będzie też potrafiła podjąć dobrą decyzję, ale nie opartą na narcyzmie, czy narcyzmie przez Z, nieważne. Czy po prostu na, wiecie, takim jakimś już ludzkim skurwysyństwie, że kosztem innych, że egoistyczne decyzje, nie. Tego tutaj nie szukano, właśnie szukano osoby, która tak przy zdrowych zmysłach, ale też przy empatycznym spojrzeniu na drugiego człowieka będzie, no, podsuwała dobre rady, tak? Rady, które no, dla tej ludzkości zrobią dobrze, czego nie można by się tak w 100% spodziewać w sumie po jakimś dużym korpo. Można by pomyśleć, że właśnie szukają jakiegoś takiego skurwysynka być może, prawda, który, no wiecie, jak to duże korpo, po prostu dla nich liczy się kasa i w sumie mają w dupie ludzi, a szukamy kogoś, kto będzie podejmował taki z zimną krwią twarde decyzje, żeby właśnie zarobić dużą kasę. A tutaj nie, się okazuje, że wprost przeciwnie, czyli te takie owiane, wiecie, zawsze złą sławą duże korpo, w tym wypadku ta konkretna firma taka nie jest, więc w sumie no tak wyszło, że ta babeczka tutaj pasuje. No i okej, tak naprawdę niezła zabawa może być i część z was na pewno będzie się bawiła być może jeszcze trochę lepiej ode mnie, jakaś tam frajda jest oczywiście i trochę tortur, trochę rzeźni, aczkolwiek słuchajcie, no koniec końców, jeżeli chodzi o moją ocenę, to nie jestem spełniony tą konwencją, mogło to na pewno wybrzmieć i zadziałać lepiej i więcej emocji wzbudzić, a nie wzbudziło, natomiast też nie jest to zły film w moim mniemaniu, więc ja mogę podciągnąć za to, że jest to debiut pełnometrażowy właśnie, że to ten pierwszy duży projekt po prostu na szósteczkę, bo myślałem pomiędzy 5 a 6, także myślę sobie, a skoro to pierwszy film jego duży, to niech ma szósteczkę, więc ode mnie taka ocena, niezły. Jak wy oglądaliście akurat test, to podzielcie się w komentarzach, jak wam się podobał, jak wy się na to zapatrujecie. A kto z was nie oglądał, możecie właśnie nadrobić. Już trochę pospoilerowałem, <laughs> ale przekonajcie się na własnej skórze, jak to zadziała. Czy może ktoś właśnie obejrzał sobie najpierw film przed recenzją, podzielcie się wrażeniami. No i co? Kto dotrwał do końca, to dzisiaj po prostu właśnie będzie test. Walnijmy sobie normalnie po polsku. A na ten moment się żegnamy, widzimy się w kolejnych i trzymajcie się. Cześć!